Lencia! Lencia!
To...
Widzowie są już!
Hejka! Hejka, tu Lenka, super, że jesteście. Dzisiaj będę łapać Pokemony. Może złapię Pikachu.
Lencia, co będziemy robić?
Łapać Pokemony.
Jeszcze nigdy nie grałem w to.
A ja grałam, mam drugi level i 3 Pokemony.
Ja nie umiem to grać. Ma 3 Pokemony. Zobaczymy, czy złapiemy jakiegoś Pokemona, nie?
Tak. O, widzicie? To coś działa.
No, subcio.
A wcześniej nie działało.
Aha.
Okej.
Lencia! Zapodaj Pokemon Go. O, było.
Tu jest.
Chodź. I tutaj siedziemy, może przy stoliku albo coś.
Dobra.
Jeszcze to nigdy nie miałem, Lenka. Musisz się włączyć, wiesz.
A ja przegrałam, tylko że kiedy indziej.
I co? I coś zapałaś?
Tak, te Pokemony.
Będziemy szukać. Może pójdziemy na górę, co, Lencia? Bo to jest bardzo dużo ludzi.
Nie! Otworzę to coś.
O!
No i czemu stronę? Czy coś tam, jak to się nazywało?
Okej.
Pokemon!
Okay.
Tylko ja tam miałam. O nie, za dużo tych Pokemonów tutaj widzę.
No idź, Lencia, no.
Tu jest! On tu jest! Widzicie, łapa w ogóle.
No to łap go. O, jest, jest Pokemon. Złap go.
No złapcie!
Jeszcze raz. Mocniej rzuć, mocniej. Mocniej w niego. Mocniej.
O!
Musisz bliżej podejść, bliżej podejść.
Ej, co to jest?
No, jest, łap. Bliżej. I mocno rzuć.
Nie! Ej, on tam biegnie.
No. No, spróbuj.
Go złapać.
Jest!
Jej! Teraz patrzyłam się strasznie od...
Jak się nazywa? No.
Yeah!
Jest Pokemon.
Okej, zobaczymy, jak się nazywa. <laughs> Ok. Patrzcie. Pokemona zostało.
No.
Jak on się nazywa?
Abra.
Dobra.
Fajowski. Lencia, chodź, idziemy na górę. Dobra?
O, Pokemon!
Znowu?
Trzeci level. Dobra. Łapiemy tego Pokemona. No, dobrze. Gdzie?
Musisz mocniej rzucić, mocniej.
No Ci mi to
O! Jeszcze.
Ale kolejka tam jest.
Mocno rzuć.
Ja na lądzie rzucam.
No, musisz tego trafić, Lencia. Jest!
Nie! Na skrzydło się złapał.
Ale ci się nieźle idzie.
Tak. Proszę. Nie. Co to za Pokémon? A? No teraz to dużo mi się nałapie tych Pokémonów.
Zubat.
Dobra.
Okej, Lencia, możemy pójść na górę, co? W inne miejsce gdzieś. Chodź, chodź.
O, co to? Dobra, zobaczymy. Pokémon. O kurka. Jeszcze jeden tutaj jest Pokémon, jak to rzucam. No ja. No i to też.
Pierwszym strzałem go zabałaś.
Mhm.
Lenka.
Proszę, złap się, złap się, złap się. Nie. <laughs> Dzisiaj tyle załapię.
Wow.
Co to jest?
Nazywa się Wooper.
Okej. Okay. Czwarty ten. Level. No i złapałem tego pająka.
Już złapałaś Pokemona kolejnego? Mnóstwo Pokemonów łapiesz.
Jej. Ej, wszystkie do mnie się chcą złapać.
Co to jest?
Nie wiem.
Spinalka jakiś. No nie wytrzymam. Okej, Lenka, może idziemy trochę dalej, co? Chodź tam.
Nie, nie ma żadnych Pokemonów.
No to idziemy sobie oglądać, chodź. Chodź. Idziemy, idziemy.
O, ej, zobacz, jakie są w pobliżu.
Lencia, zobacz, jaka trawka ładna. Ej.
Wow!
Chodź zobaczyć, chodź. Zobacz, Lenka. Ty zobacz to. Poczekaj, zaraz zrobię Pokemona. Lenka, chodź. Zobacz, jakie ładne. Stań tam.
O, Pokemon na mnie, Pokemon na mnie! Rozumiem.
Wow, jakiś nowy.
No to nie Pokemon. O, złapał się. Dobra, potem zobaczymy. No i mówiłam, że rzadkie Pokemony przychodzą. Tylko trzeba trochę odczekać. Tu. Co będzie?
Musisz głośniej mówić, Lencia. Głośniej musisz mówić. Co to jest?
O Boże! Co to jest wys?
Świnub. Świński Pokemon. Wujek świniak by się ucieszył. Lenka, chodź tutaj, chodź, chodź.
Nie mogę mi jeszcze tutaj dać.
Ale pokaż tego królika. Lenka, zobacz.
Czemu?
Musimy chodzić.
Lenka, jak się gra w tą grę?
Normalnie, po prostu chodzi się, bo można otwierać. O. No halo.
Chodź, chodź, ja cię zobaczę. Chodź, Lencia. No chodź.
Ej.
No mówiłem ci, że...
Dobra.
Mówiłem ci, słuchaj mnie, to ty nie. Jeszcze, no chodź dalej, to jest, ja wiem, że to jest. Chodź.
Oj, mam rzadki Pokemon. O Boże, rzadkiego Pokemona mam. Nie mogę powiedzieć, rzadki Pokemon mi się zdarzył.
Serio?
No rzadki, to jest rzadki.
Mówiłem, że ja się w fajne miejsce?
Tak, ej, stop, stop, stop.
Poczekaj.
Ok, patrzcie.
Ale wygląda. Matko!
I tutaj.
Jinx! Wow! Ale Pokémon świetański!
Okej, jeszcze jest jeden.
Jesteśmy w Galerii Jurajskiej i przy wejściu jest mnóstwo Pokémonów. Nie Lenka?
Tak, ręce.
Lęcia! Chodź, Lęcia!
Jest i teraz ja.
Co tam masz?
Oh no. O, to było dziwne takie dżin, czy było coś innego. O, widzicie?
Co to jest? O, znam go. Z bajki go kojarzę.
No, tak, jest z bajki.
Koffing.
Kofi. Dobra, jedziemy blisko tego czegoś.
No, widzisz?
Za chwilę będę miała...
No.
Czemu się...
To jest przy wejściu, musimy być blisko wejścia. Idziemy do wejścia. Do galerii, tak? Chodź tam, na dół zejdziemy. Może... Chodź, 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 Lęcia. Chodź tutaj.
Ja ale się cieszę.
Chodź tutaj. Idziemy do wejścia.
O!
O! Się pojawiło, czy nic?
Jestem blisko tego.
No, dawaj. Jedziemy tam. I zobaczymy, czy coś tam będzie, nie? Jakiś Pokemon?
Tak, ale nie wiem.
No, chodź. Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Jest!
Gdzie?
Rybę mam.
Łapią, łapią. No, dawaj, dawaj, młoda.
Dobra, mam. Pochodźmy chwilę przy wejściu.
Fajowskie. Co mówisz?
Pochodźmy chwilę przy wejściu.
No. Jak się nazywa?
Dobra, zobaczmy.
Golden, Goldie.
Dobra.
Goldie. Super.
Ej, krab! No kraba ja chcę łapać.
To musimy wyjść na dwór chyba.
On jest w tym.
To chodź na dwór wyjdziemy.
Nie, on jest w tym.
Poczekaj, ludzie idą, poczekaj, Lencia. Bo walniesz kogoś.
Jest, mam kraba.
Łap kraba, łap kraba.
Okej, mam. <laughs>
Subcio.
Jej. Nie no, ja dzisiaj zrobię Pokemonu. <laughs> Był przy tym, nie?
Jak on się nazywa? Krabi, po prostu krabi. No, Lenka, ale się obłowiłaś, nie?
O, jak ona zrobiła.
O! Wyjdziemy na dwór? Na to na chwilę?
Chwilę?
Chodź, proszę, tam będzie, chodź. Chodź, idziemy. Chodź, Lenka. I co, coś tu jeszcze nic nie ma?
Dobra, jesteśmy bardzo blisko tego.
No bo to jest to w tym miejscu.
Stop!
To jest to.
Jajko! To są jajko. Ej, pójdę na chwilę do jajek.
Do jakich jajek? O co tu chodzi w ogóle?
No jajka są gdzieś.
Wytłumacz, bo ja nie wiem.
O Boże, gdzie ja poszłam?
Poczekaj. This is a... O, dobrze, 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 czytaj, czytaj, czytaj.
Co?
Spoko, poczekaj. To jakieś fajne, to w tym miejscu fajne, jakieś fajne rzeczy są w tym miejscu.
Widzę Pokemona!
Jajka i różne rzeczy.
Widzę Pokemona!
Poczekaj.
Widzę Pokemona!
Jakaś bitwa chyba będziesz miała, jakąś bitwę jakąś.
Nie będę miała.
O matko.
Mam... O, ja go znam. Ja tego Pokemona znam.
Tak?
To jest Drowsy. I znam też inne takie. O, zobaczcie.
Rousey, serio?
No i patrzcie.
Masz go?
Nie mam go.
Zapałaś go?
Mam go. To co ja mówię?
Drowsy. No dobrze mówiłaś. Lenka. O!
O, piąty level. Ej, ja mogę walczyć.
Z kim?
Ja mogę walczyć.
Z innym graczem?
No. A nie będę walczyć.
No nie gadaj.
Nie, nie będę. Bo jeszcze jakiś Pokemon. Bo jeszcze coś...
Mhm, to o to chodzi.
Pokemon chcę zobaczyć. A w ogóle nie chcę go.
Tu jesteśmy.
Potem jest z nami ze... Ale ja mogę... Nie będzie.
Galeria Jurajska w Częstochowie. Chodź, tam będzie tego wejścia chyba, nie?
Mhm.
O, co się pojawiło?
Nie, nic. Ej, tylko ja coś zobaczę. Gdzie są te? To.
My to na razie nie umiemy w to grać jeszcze. Lencia?
Mamy.
Trochę.
Ja umiem.
Umiesz?
Tu są te, o, takie coś mam. Co to jest?
No, super. Nie wiem. Nie mam pojęcia.
R, E, W, I, W, R, W.
O.
Ale na razie skoro nie włączajmy.
Lenka, chodź do mnie. To pokaż, jakie się Pokemony zapałaś. Pokaż. Włącz.
Okej, to Pokemon.
Pokażemy, nie?
Tutaj mam tyle Pokemonów.
Pokaż, jakie zapałaś dzisiaj.
Dzisiaj złapałam, ale...
Abrę, widzę, tak? Abrę. To pokaż, włącz.
Tak. O, to jest ona. Patrzcie.
Zapaliśmy Abrę. Mhm. Spoko.
Tutaj jest ewolucja jej. Ale...
Możesz go ulepszyć później.
Jak to ulepszyć?
Abrę.
Ale jak to mogę ulepszyć?
Ło. Ło, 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 ło.
Jelo!
Zalęcia.
Jak mogę ją ulepszyć?
Nie wiem. Power up chyba, no. No.
<laughs> No super.
Poczekaj. Widzisz? Ulepszyła się.
O, to... Ej,
A to nie da ci kasy. Zobaczymy na jakieś inne. Wyjdź z tego.
super.
I pokaż, kogo zapaliśmy jeszcze. Zapaliśmy Woopera. Pokaż Woopera.
Ten, i gdzie on jest?
No to jest Wooper, ten. No, nawet dwa.
No, trzy takie.
To wyjdź z tego.
Dwa jeszcze.
Nie to zapaliśmy.
O tego złapaliśmy.
A, tego zapaliśmy, tak.
Nie, można go ulepszyć, ale nie.
I jeszcze nietoperza, nie?
Tak, Zumbata.
Świniaka. Świniaka.
Jest świniak, świniak, świniak.
No. I nawet dwa świniaki.
Świniak.
No.
Okej. A tych nie będę pokazywać, ale ten ma bardzo dużo CP.
No jeszcze w dół zjeść. A jeszcze Jinxa zapaliśmy, nie?
To, no, a ten jest rzadki Pokémon.
No. Jaka baba! No nie, to jest mega śmieszne, Lenka.
Tak, ej, ja mam jednego i drugiego.
I jeszcze rybkę i to i tego, i Drowzee. Subcio.
O, to on to ma najwięcej CP.
No.
Ładne sobie Pokémony. Fajnie.
Łapaj go, łapaj go. Bo to musisz, te kulki musisz oszczędzać, wiesz, Lenka?
Ej.
Musisz dobrze, dobrze trafić. I dobra jesteś.
Ej, on to będzie? Patrzcie. Ej, teraz patrzcie, jak on się robi.
No bo chcesz się wydostać. On się wkurza i wiesz, mówi, chcę wyjść, chcę wyjść. No subcio, Lenka, okej.
Jeszcze połapmy, bo coś tu jest.
To będziemy zaraz jeszcze patrzeć.
No i mówiłam.
Myszka? To jest fajne miejsce, mówię wam. Nie, Lencia?
No właśnie, połapmy jeszcze więcej Pokemonów.
Okej, to połapiemy za chwilę.
Myszka chce się wydostać.
<laughs> Patrzcie.
Nazywa się Marli. Marli. Fajna.
Tak.
Lencia, co masz? Królik wielkanocny.
Królika wielkanocny. A czy coś tam...
Nie nagrałem tego telefonem, bo już mam miejsce jest na pamięci, ale...
Czy coś tam jest?
Królik wielkanocny.
Czy może coś innego? Nie wiem. Dobra. Jeszcze żaden Pokémon mi tak nie uciekł. Tylko i żaden Pokémon mi nie musiał jeszcze raz szukać.
Ale fajny.
Boże.
Center. Super. Lencia, co to jakiś Pokemon?
No!
Okrutnik, łap go.
Ej, patrzcie.
Tylko musisz dobrze go celować. Jest! Udało się, złapałaś go.
Jak się on nazywa? Bo złapię go pewnie.
O, coś się stało.
No, mówiłam.
Pokaż go.
Okej. Muszę spać.
Uuu, Lenka. Co to za Pokemon? Gastly. O, jest jakiś zły chyba, nie?
No, na pewno. Nie wiem.
Ekstra, nie? Lencia, pokaż, pokaż. Pokemon. Złapałaś go. Gdzie to jesteś?
Dobra.
Subcio, nie?
Tak. Jak on będzie się nazywał?
Jak się nazywa?
Taki różowiasty. Nie wiem.
Taki fajny chyba. Uuu. To taki znany dosyć. Fajny jest.
Jaki znany?
Nidoran. Ekstra wygląda.
Dona.
Nidoran. Lencia. Super ci idzie.
I znów. A to teraz będę miał powtórkę. Będę wykorzystane.
Co ci mówisz?
To jest. O, to było nie.
No.
To jest zakrętkę, to nie da się, bo wykorzystałam.
Pika, pika. Lenka, słyszałaś to? To był głos Pikachu chyba.
Tak.
Idziemy tam, tam słyszałem to.
Tam?
Obserwuj to, okolice. Coś widzisz na ekranie? Nie ma nic. Pika, pika. Lenka.
Gdzie on jest?
Było pika, pika. Szukaj go. Czy jest gdzieś tutaj? Czy jest tutaj? Gdzieś. Pokemon!
Gdzie?
Nie wiem, obróć się, szukaj go.
Pikachu!
Pokemon! Lenka! Zobacz Pokemona!
Tak. O, słodziak.
Pokaż go, wyłącz ten telefon.
Nie.
Ja, Lenka, co ty masz?
Pikachu.
Chodź tutaj. O nie! Złapała Pikachu!
Lenka, jak zrobiłaś?
Nie wiem.
No nie, wytrzymam. Chodź tutaj, pokaż go, chodź tutaj. Młoda. Do światła. A, tu jest fajne światło. Pokaż tego Pikachu. Nie, jak on wygląda, świetny jest.
O, dotknij jaki pluszowy.
Milutki?
No, nie pluszowy.
No. Pika, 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 pika. Ej, złapałaś Pokemona.
Prawdziwy.
Jak on tam się znalazł?
Nie wiem, ale taki puszysty, taki ma futerko.
Super jest, nie?
Tak.
Pikachu. Zobaczcie, postaw na ziemi. Tak wygląda. O, Pikachu. Sporawy, nie?
Mhm.
Cześć, Pikachu. O, większy ode mnie jest, no. Pika, pika, no. Spoko, fajny. Lencia, fajny?
Tak, ekstra.
Super. Lencia, ale był fajny dzień, nie?
Tak.
Zapałaś dużo Pokemonów w grze i zapałaś Pikachu. No nie.
Okej.
Hejka.
No.